Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj rozpoczynam nową serię, w której kontynuuję moją przygodę na serwerze kokscraft. Ym, także, no cóż, gramy oczywiście na trybie Skybox, no i ja jestem generalnie na... O, jeszcze założę mój hełm, bo do wstępu go zdjąłem, na poziomie dziesiątym. No i myślę, że dzisiaj sobie troszkę poulepszamy. Też prawdopodobnie z mojej rangi, czyli rangi Cox, będę miał klucze, także zobaczmy sobie. No i kitu na razie nie odbieram, ale wezmę sobie klucze. No i tak, mamy dwa klucze do Cox skrzyni, także e, myślę, że je sobie otworzymy. No i pewnie przeraża was, że znowu pojawiła się kolejna przerwa, no e, niestety tak było. O, i tutaj mamy fragmenty duszy, a one są dosyć drogie, więc myślę, że potem je sobie fajnie wystawię. E, Klucze do skrzyni A F K, no możemy je też otworzyć, mam nadzieję, że coś będzie. No niestety, no wielka przerwa znowu się pojawiła, można powiedzieć wielka wakacyjna przerwa w moim stylu. E, no tak jakoś wyszło, ale już teraz wracamy z regularnością i mówię na serio. E, no i myślę, że dużo zmian się podzieje, ponieważ oczywiście zacząłem, zmieniłem sobie program, z DaVinci Resolve'a przerzuciłem się teraz na inny program, zapomniałem jak się nazywa, X D. E, dobra, tepnijmy się na naszą wyspę za pomocą komendy warp. Dobra, jesteśmy, więc ja tutaj sobie chwilkę postoję, oj, ziomek tutaj jest, zobaczmy, miecz być może mój, ale ma siłkę. No, ma siłkę z talizmanu, na którego zbieram. W zasadzie to mam ten talizman, ale jakoś wolę szybkość, chociaż myślę, że żeby nas tak głupio nie rozwalali, co... Aha, rozmieniłem już to na esencję talizmanu. Nieważne, jednak nie mam tego talizmanu i też nie będę go pewnie kupował. Dobra, pójdźmy sobie na kopanie, bo na tym serwerze, żeby móc ulepszać swoje itemki, możemy też kopać generatory. No i myślę, że to jest całkiem spoko. Jeśli chodzi o inne tryby na y, Kokscrafcie, no to ja zajmę się raczej jak już to minigierkami. Jeśli chcecie na przykład jakieś Bedwarsy, to piszcie w komentarzu. Y, To piszcie komentarze, ja z chęcią, jeśli będzie jakiś, jeśli jakieś się pojawią, nagram dla was jakieś luźne minigierki, ale tak to z jakichś trybów survivalowych czy anarchii nie będę nagrywał odcinków. A jeszcze takie szybka informacja, ponieważ jak już niektórzy, którzy widzieli mój, powiedzmy, odcinko shorts, No, na temat serwera wiedzą, że posiadam swój serwer. No, kontynuując, pewnie jeśli oglądaliście, tam się tłuką, jeśli oglądaliście taki pewien odcinek shorts, to wiecie, że ja założyłem swój, no znowu gościu, chill, że założyłem, uf, na szczęście nie straciłem bloków, bo jak się spadnie bez walki, to można stracić chyba za drugim razem. No ja założyłem swój serwer taki survivalowy, więc jeśli chcieliby, no i zakładam, że niektórzy pewnie, że jakaś tam część już na nim grała i od pewnego czasu się nie dało grać, ponieważ została przerwana płacenie za niego, no niestety wystąpiły pewne niespodziewane komplikacje, ale już teraz zostało to wznowione. Jeśli macie ochotę na jakiś fajny survival, no to zapraszam, ale myślę, że jeśli będzie dużo osób grało, no to z pewnością ogarnę jakoś więcej jakichś zmian, bo na razie to trochę bieda. Zachęcam do zagrania. Ja raczej nie będę, ja raczej rzadko będę grał, ale myślę, że czasami będę. No bo czemu wy musicie mi akurat, jak gadam, włazić tutaj? Panie, spadaj pan. No niestety mnie rozwalił. W ogóle od zbrojek ma się więcej H P, więc już trochę tego jest. Dobra, pójdźmy sobie tutaj na chillkowe generatory. No, no człowieku, so, idź se na ten generator, ja pójdę na ten. Wolę się sojuszować. O, jakiś, jakiś y, z słabszą zbrojką, ale taki sam talizman. Chłopco ma jakiegoś knockback. Nie spadnij ty. Ups, dobra. Wez, wezmę sobie w pięć. Chłopie, gdzie ty tam? On mnie goni? Tak, goni mnie, dobra, jest problem, bo już nas gonią. No widzicie, że lekka zadymka się tutaj dzieje, ale dobra. No i on chyba zajął się innym graczem, także ja tutaj z komendą warp poczekam, aż skończy mi się walka. On tu biegnie? Dobra, tepnąłem się w ostatniej chwili, ale to jest skill. O Boże, ktoś mnie goni. Dobra, daj. O, już chciałem go ukraść. Ej, spadł, gościu, do chill, no. Człowieku, weź ty się ogarnij, ja się nie chcę klepać. Dobra. Oj, on ma trzydzieści H P. No, sorki, ja nie chciałem go dojechać, ale niestety go zrzuciłem. Chciałem ziomek pomóc. O, ty tu jesteś, no, so... No. Dobra, w końcu ten ziomek, co nas cały czas nawalał, się uspokoił, także kontynuując, no to właśnie mam swój serwer. No i raczej z niego nie będzie odcinków, bo wolałbym zostawić go dla was, ale myślę, że jeśli faktycznie już pojawiłyby się jakieś stanowcze zmiany, to może nagram odcinki, tylko musiałbym sobie kupić chyba drugiego accounta albo pożyczyć od kogoś z rodziny, bo nie chciałbym, żeby mieć administratora. Dobra, jest, to ja mam tego chyba fraga, a nie, to mój ziomek go miał, no cóż, też tak bywa czasami, no niestety on dostał nagrodę pieniężną i ekspową.
No oczywiście pieniężną walutą serwerową. No i no cóż, no przejdźmy sobie teraz do kopania, bo jego akurat tu jest całkiem dużo. Możemy też sieć na generatorach, ale myślę, że to jest mniej efektywne. No i niestety się skończyło, także jednak musimy sieć na generatorach. Zobaczmy jeszcze strefę bezelkową. No i jak widać mamy dwóch koksów i zero grzybków, także przenieśmy się na warpa wcześniejszego, ponieważ stąd jest bardzo blisko do generatora dorszy, który jest wyczyszczony. Także przenieśmy się na warpa tego bodajże i zobaczmy tak, pryzmaryn jest do wyzbierania. O, jeszcze cztery takie skompresowane bloki, które, które tak naprawdę są stakiem bloków, którego tutaj wykopiesz. To wtedy no z nich za, za dwadzieścia cztery będziemy mogli sobie już coś ulepszyć. Też mam takie spodnie i ja myślę, że będzie dobrze sobie wystawić. Moglibyśmy sobie coś ulepszyć, no bo generalnie no to jak widzicie, ja już wam zaraz pokażę. Jak widzicie na ulepszeniu, to oprócz tych spodni już bym mógł sobie buty za te dwadzieścia cztery wyulepszać. Także to było stonks, no. Ech, czy mi się tutaj odnowiło? Tak, odnowiło mi się. Dobra, ziomek. To pokopmy sobie razem. Mam nadzieję, że mnie pamięta i nie będzie się chciał bić. Bo już trochę my się z nim biliśmy. No, dokładnie jeszcze dwa skompresowane, czy tam yy, utwardzone bloki, do, no teraz jeden i będę mógł sobie ulepszyć chyba budki. No i przejść już chyba na poziom następnej wyspy, z czego spodnie mam bardzo do przodu ulepszone, bo sobie kupiłem. Stwierdziłem, że w ramach formy ochrony, zwłaszcza że chcę teraz nagrywać, no dobrze było mieć lekko ulepszone. Dobra, skorzystajmy z chwili e, spokoju. No fajna chwila spokoju, już mnie ktoś ładuje. No chłopie, nie ładujmy się. Ja chyba zjem sobie jabłuszko, bo akurat mam ich całkiem dużo. Który to taka tako? No to sobie zjadłem jabłuszko. Zejdźmy sobie w takim wypadku na dół i przemieńmy sobie moją ostatnią część outfitu na jedenasty level. Także tak, jedenasty, jedenasty, piętnasty, X D, jedenasty, jedenasty. Czyli musimy teraz pójść na tą, na bodajże ciemnozieloną wyspę. Będzie tutaj generator za chwileczkę, ale, ale póki go nie ma, to pójdźmy sobie na górę warpem. No i na górze jest za... Mam nadzieję, że tutaj nie będzie, będą chcieli się klepać. Czy tu jest jeszcze jakiś... Tak, tu jest generator Jeszcze, no, domyśliłem się, bo zazwyczaj są dwa. Tam ci się biją, to ja w tym czasie sobie skorzystam. Też nie wiem, czy w Ender Chestie nie mam przypadkiem takich bloków. To może sobie skoczmy. No to fajnie, zaskoczymy sobie szybką podróżą, jak ten ziomek mnie zaciupie. No i superancka szybka podróż zadziałała, także jesteśmy już na spawnie. Mam utwardzone bloki, ale jest ich taka, no, średnia ilość. Mam też Mine Boosta, którego za chwilę sobie chyba wykorzystamy. Zerknę na dół i na dole ktoś se kopie, także jak ktoś se kopie i nie ma takiego chill, ten ziomek jest mocny, to za chwilę pewnie będzie mnie nawa... No, ktoś z tych, z tych mnie na... Dobra, ja chyba sobie tutaj chwilę postoję, bo tam na dole są y, troszkę spocone osoby. Przejrzę sobie rynek przy okazji. To jest strasznie się klepią na tej mojej sferze. Dobra. Y, ten, co tutaj kopał, został wyjaśniony, także ja tutaj wracam na dół. No na górze za dużo nie zdobyłem. Fajnie było, jakby teraz się pojawił jakiś mine boost, bo mojego z vouchera nie będę wykorzystywał. No chłopie, soj, soj, no ja jestem słabszy, ale mi nie klep, bo już mnie raz biłeś, to będziesz miał mniej z tego. Przy czym ja też chcę sobie pokopać. No i dobry ziomek, nie klepie, także profit. Dobra, weźmy sobie, pokopmy. Co on mnie bije? Dobrze, dobrze, że go... Dobra, mniejsza. Za pomocą naszej sprawdzonej szybkiej podróży znaleźliśmy się na y, górnym... Y, no na górze. Dobra, on tutaj się chce zbierać, także ja mu nie będę przeszkadzał, bo nie chcę mieć kom... Tu jest lepszy, także chyba nie mam wyjścia co do przeszkadzania mu. Dobra, zeskoczmy sobie tędy. I tutaj same podsłuchy. Czemu akurat na tej sferze jest tak dużo mocnych ludzi? No, akurat trochę kiepska pora na nagrywki, ale chyba będziemy musieli pójść na bezpie... Wyja... No cóż, lekka zmiana planów i jesteśmy na bezpiecznej. Niestety na razie jest tam dużo typa, więc sobie tutaj pokopiemy i pogadamy. Także jeśli chodzi o minigierki, to chyba najlepiej by mi szło na Bed Warsach, ale też na jakichś innych trybach, no jakiś czas temu sobie grałem, więc może nie będzie aż tak źle. No nie wiem, jeśli chcecie, to oczywiście się coś nagra, a co do Better Minecrafta, bo mój znajomy już wypytywał o niego, to tak mam pomysł, będzie niedługo odcinek, mogę zaspoilerować, że będzie to raczej taki odcinek, żeby se tam posłuchać, bo nie będziemy nic tryhardować, tylko będzie taki chill. Dobra, tylko tutaj, a bo tam z drugiej strony jest ten taki ciemny blok, bo tam go nie widziałem, tak tutaj też jest. No jesteśmy na strefie V I P-owej, no bo skoro mam już yy, tego, tą, tego całego koksa, no to czemu by sobie nie pokopać na lepszej strefie chillku? Zwłaszcza, że o tej porze to tam jest totalny dojazd. Zresztą zaraz może się yy, wytepię i zobaczę, tylko ja bym sobie coś wyulepszał. Dobra, mamy siedem.
To nie jest jakoś dużo. Ja potrzebuję dwadzieścia cztery? No trochę tego trzeba, nie żeby coś. No cóż, tutaj chwilę pokopię i zaraz pójdę na kontrolkę, czy tam w końcu się uspokoili. Jo, na dół. Dobra, i ewidentnie nikogo tutaj nie ma, a za trzy sekundy się odnowi, także co? Ja też może w takiej okazji skorzystam z vouchera. Używałem takiej komendy, no i proszę bardzo, mamy u góry Mineboost, także lecimy, kopiemy i myślę, że teraz będzie szybciej. No ja raczej e, powin-, ja raczej wam polecam sprzedawać takie vouchery, jak dostaniecie ze skrzynki awka albo coś. No a ja akurat lubię używać, no goście, a tutaj no co, no chłopie, e, czyli dogadaliśmy się z naszym oprawcą e, tymczasowo, no ja tutaj wolę nie walczyć póki co. E, Jak już to może potem pójdziemy e, się walić na tą taką strefę e, jasno szarą, czy tam szarą, e, bo akurat tam byłyby jakieś korzyści. Dobra, ja tego o będę nawalał, bo on mojego ziomka chciał zabić. Dobra, panie, ty masz lepszy miecz. Weź ty, weź ty zielony się bij z tamtym. Dobra, już tutaj do mnie przyszli lepsi y, setowo gracze. No, ja też nie chcę wywalić tego Mineboosta na darmo, bo akurat no jest on dosyć drogi. Myślę, że tak trzysta monetek na spokojnie przy jakiejś lepszej okazji. Dobra, ci mocniejsi sobie poszli, tam jeszcze jeden ziomek został, może dołączę naszego kółka chillu. Oj, tutaj przyszedł jakiś już wyulepszaną zbrojką, to ja może skorzystam z zamieszania, sobie pokopię. Dobra, chyba tamten też postanowił się sojuszować, ale przyszedł jakiś aksolotlowy, czy, jaki, czy jakiś tam, bo szczerze to nie rozróżniam tych niektórych zbrojek. Dobra, widzimy się za chwilę. X D w ogóle jak nam spami e, ko-, e, tymi powiadomieniem, że zwolni z używaniem komend, a minęło jakieś minuta, odkąd ostatni raz użyłem. No gość, no wrócił mocniejszy gość, ale oni tutaj tak raczej przebiegają, więc myślę, że na chillku. Ja bym chciał dokopać się do końca. Dobra, tamten, co miał za nami soja, yy, właśnie wyklepał mocniejszego i se pobiegł. No raczej on tutaj nie będzie szukał, chyba że chce poulepszyć bloki, bo słabsze można y, ulepszać na te y, lepsze. No i to jakoś bardzo się nie opłaca, ale dla osób, które wolą bardziej y, chillerską rozgrywkę, no to myślę, że git, zwłaszcza że mamy tą bezpieczną strefę, na której przez chwilę byłem. No i póki to się odnawia, to ja pójdę sobie na inny warp, który, na którym już byłem.
Czyli dokładnie ten warp. I pójdę do tego... Jakiś na podsłuch. No nie idź tam, gościu, rozwali cię. Dobra. Rozwali mnie X D, że tamtego nie rozwalił, raczej tacy to rozwalają. Dobra, pójdę sobie na górę. Zejdę tam do podziemi, bo widzę jeden nick, czyli to jest po prostu to. No i poczekajmy chwilę. Ci się tam biją, dobra, już się nie biją. Teraz mnie gonią dwaj mocni gracze. Chłopie, zielony, chodź się teamujemy na nich, bo to jest to, to. Jakiś inny mnie od boku w mojej zbrojce chyba dojechał. Dobra, szybko zbieramy. Nie, to jest jakiś taki niebieski, to on chyba lepszy. Dobra, ja skorzystałem za... No nie no, jeden się na mnie sfokusował, czerwony. O, a tutaj się odnowiło. No to jeszcze sekundy ostatnie mojego mine boosta wykorzystam na to. Chyba że rozwali mi jakiś z tych napoconych. Dobra, mine... Akurat prawie już wykopałem, nie ta komenda. Ja teraz już mogę sobie ulepszyć, no cokolwiek. Żeby był flex, to weźmy sobie główkę krokodyla lagun. No ciekawa nazwa. I tepnijmy się na bezelkową. Nie ma po co. Czyli wytepajmy się na górę i skoczmy sobie na dół, bo szczerze to na górze jakoś bezpiecznie się nie czuję i też wolę sobie pokopać. Myślę, że widzimy się za chwilę, jak już wykopię cały ten generator. No weź, ziomek, idź se. Stwierdziłem, że chwilę sobie postoję tutaj. W ogóle mega cool, że tutaj jest taka jaskinia, bo raczej jak ktoś będzie biegał jak tam ziomek, to będą szli górą i coś tam robili, a jak ja stoję na shifcie, to chyba mnie nie widzą. Nie idź do cave. Nie atakuj mnie. No, ty, ty. Jeden. Ja ci oferowałem soja. Mam nadzieję, że ja wygram pojedynek. Oj, on ma dobry... Nie no, ja z lepszą e, zbroją przegrałem. Ty spadaj. Oj, żółty. A nie, on jest tylko częściowo żółty jak ja. No to dobrze, ja tam idę na dół. Mam nadzieję, że ten chłop mi się tutaj zaraz nie wklei. To nie te elki. A to trójki, no to nawet jakieś lepsze. Ziomek, ty możesz sobie wyjeżdżać. Jakby... Szkoda, że ja nie... On ma jakiś dobry miecz chyba, bo mega mocno mnie ładuje. Nie wiem, co on ma za miecz. On ma chyba jeden poziom lepszy miecz. No. Gościu, idź se na górę. A ja w ogóle zobaczę, jakie są ulepszenia. Czy ty możesz przestać mi nawalać? Dobra, nie.
Dobra, w końcu pokonany. Weź chłopie, już tutaj nie wracaj lepiej. A ja sobie powystawiam chyba y, te fragmenty dusz po dwieście. Dobra, powystawiałem sobie część. Niestety ktoś mnie chyba rozwalił. Dobra, mamy już siedem. Ja bym teraz poszedł sobie lekko pokopać. No, ja sobie poszedł na górę, o tam na dole jest ten chłop, co cały czas się chce ze mną nawalać. I przez niego nie mogę nawet za bardzo zobaczyć, ile ja tutaj... Wow, ktoś chyba nas kupował mnie, zobaczcie. Yy, no, ja muszę zobaczyć, ile... Jest to dokładnie pół staka. Także myślę, że byłoby to odpowiednie się właśnie teraz tym zająć. A małe klepę raczej to przegram, bo chłop ma chyba miecz na tak. Ona z góry mnie przegonili, z dołu chyba też. Dobra, powtarzamy klepę z tym typem. Dobra. Ma jedenaście, to powinno być git. Dobra, jest nasz ota. Wyjaśniony, on mnie strasznie tutaj irytuje. No, znowu gościu, ile można się nawalać? Zmarnuję tutaj wszystkie refy. Dobra, może zeskoczyć. O, niestety nie mogę się do niego wytepać do góry. Tam jest jakiś chłop z przekwipunkiem, ale może się gdzieś chciał sojować. Dobra. Wow, Boss Guardian się tutaj zrespił. On, no nie wiem, co z niego leci. W zasadzie to nie tutaj, ale gdzieś się zrespił. Już widzę, że ktoś na L C leci w tamtą stronę. Czyli prawdopodobnie gdzieś do tego Guardiana. Zresztą ja tam nie wiem, gdzie on jest. O, jednak przyleciał do nas. O, tu na górze też sporo graczy, dlatego ja se schodzę na dół. No i tutaj widzimy się po dłuższej przerwie. No i jest teraz Gemboost, także myślę, że sobie chwilę tutaj postoimy. No ja już mam dwadzieścia siedem, ale przeoszczędzam, ponieważ chcę sobie ulepszyć mieczyk i myślę, że to będzie taki achievement naszego odcinka. No, czy, czy wy możecie mnie zostawić? Cały czas tutaj mamy problemy z tym, że jest to atakowane. Dobra, ktoś tam się bije, więc ja szybko wracam na generator. Wezmę też sobie refilka. Dobra, dawaj mi tutaj bloczki, ja potrzebuję. Trochę ich tutaj jest. Dobra, dawaj. Mój ziomek, z którym się biłem cały czas, niestety nie udało, prawdopodobnie również zginął od tego typka. No oni tam se spadli, to ja też tutaj postoję jeszcze tylko Dwa skompresowane bloki szczepione. Tutaj zaraz ktoś się pojawi, to ja schodzę. O, na dole ktoś jest, to ja jednak idę do góry. Jeszcze tylko dwa bloczki, no i będziemy mieli to, co chcę mieć. No dobrze, przyszła pora ulepszyć nasz miecz na następny jedenasty poziom, także właśnie to robimy i to będzie taki achievement kończący ten odcinek. Jeśli chcecie więcej z tego serwera, jakichś minigierek, to piszcie, to piszcie w komentarzach. No ja też zachęcam was do wbicia na mój serwer survivalowy. I P będziecie mieli w opisie. No i to było tyle w tym odcinku. Cześć!